Często akumulator, który wyjmiecie z pojazdu, wystarczyłoby porządnie naładować. Mam nadzieję, że go uratuje, on był w naprawdę dobrym stanie. Zaraz podłączę plusa i zobaczymy, jaki prąd wyrównawczy popłynie. Z tych trzystu trzydziestu oszacował dwieście osiemdziesiąt pięć. Niby zastąpić, ale ja w to nie wierzę. Cześć. Dzisiaj pobawię się w doktora, będę walczyć z pandemią rozładowujących się akumulatorów, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Tutaj taki przypadek, akumulator powinien mieć te dwanaście sześć lub więcej voltów. Auto stało tydzień z powodu kwarantanny, może nawet trochę dłużej. Akumulator ma około cztery trzy wolta. Tutaj mam jeszcze przygotowany stetoskop, czyli tester. Wydaje mi się, że nawet nie, nie da rady go zasilić takie napięcie, ponieważ tego typu testery są zasilane właśnie z akumulatora. Sprawdzimy. No, tester nawet się nie zasilił, więc ja wymontuję ten akumulator i widzimy się na sali operacyjnej. Jesteśmy już na stole operacyjnym. Jak widać, napięcie na akumulatorze wzrosło. Dlaczego? Jak akumulator był podpięty do instalacji w samochodzie, to jakiś tam minimalny prąd poboru obciążał akumulator. Jak większość z Was może wiedzieć lub nie, akumulator, jeśli jest obciążony, jego napięcie spada. Jeśli zdejmiemy z niego obciążenie, no to napięcie naturalnie trochę odbija. Druga sprawa, że jesteśmy też w cieplejszym miejscu, więc to też może trochę jakby poprawia jego sytuację. Aczkolwiek akumulator rozładowany, no tutaj jak w tym przypadku do poniżej sześciu woltów poza instalacją, tak czy siak nie jest dobrze. Pierwsze, co by trzeba było zrobić, to wypadałoby spróbować podładować ten akumulator. I pierwszy problem może pojawić się, jeśli zamiast klasycznego prostownika macie ładowarkę automatyczną. Spróbuję Wam pokazać, o co chodzi. Dobra, oczywiście nie mogę znaleźć żadnej kompletnej ładowarki automatycznej, bo wszystkie mam rozkręcone, ale opcje są dwie. Podłączacie ładowarkę auto- automatyczną, która ma opcję ładowania akumulatorów sześciowoltowych. No i właśnie, że tu jest takie zbliżone napięcie do tych sześciu woltów. Ona będzie go ładowała do tych sześciu siedmiu woltów z hakiem i przestanie. Nie będzie chciała załączyć się w tryb ładowania normalnego akumulatora dwunastowoltowego. A jak tutaj y, można zauważyć, ten akumulator jest dwunastowoltowy właśnie. Dlatego musimy mieć drugi akumulator lub na chwilę chociaż prostownik podłączyć, żeby napięcie wzrosło do, do tych okolic dwunastu woltów. Wtedy ładowarka zatrybi, że ok, to jest akumulator dwunastowoltowy, zaczynam go ładować tak jak trzeba, czyli w trybie dwunastowoltowym. Jak nie macie drugiego akumulatora, no to możecie albo z tym pójść gdzieś do jakiegoś samochodu, na kable rozruchowe podłączyć go do auta, żeby go trochę podładować z auta, żeby to napięcie okolic tych dwunastu woltów było załapane i potem szybko podłączyć do ładowania ładowarką, dopóki to napięcie jeszcze będzie utrzymywane na, na zaciskach. Możecie kablami rozruchowymi połączyć tak jak macie z drugim akumulatorem. Możecie podłączyć na chwilę do jakiegoś zasilacza A T X, na przykład dwanaście woltów do zasilacza komputerowego, jeśli macie taki, lub do zasilacza laboratoryjnego. Jeśli boicie się o prąd, który może popłynąć do akumulatora, można podłączyć go szeregowo poprzez żarówkę. Ja teraz dla testu połączę kablami rozruchowymi te akumulatory i miernikiem cęgowym zobaczymy, jaki prąd wyrównawczy popłynie między tymi akumulatorami. To może zanim jeszcze w ogóle przeprowadzę tutaj eksperyment połączenia tych akumulatorów, yy, ktoś zada pytanie, dlaczego w ogóle akumulatory tak padają? Opcje są dwie. Albo akumulator jest niedoładowany, no i taki postój tygodniowy, kilkudniowy nawet, czasem wystarczy dwa dni, żeby postał, już nie, nie daje rady, bo elektronika samochodu tam jakiś minimalny prąd z niego pobiera i go tak wysysa. Drugi powód może być taki, że jest coś takiego jak złodziej prądu. Ładowanie jest dobre, akumulator jest dobry, ale na przykład radio coś tam w nim nie działa, zamiast się uśpić non-stop pobiera jakąś tam małą ilość prądu, lub mamy podłączone, nie wiem, gniazd, w gniazdku zapalniczki ładowarkę do telefonu, może ktoś ma wideorejestrator i to też potrafi wyssać powoli, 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 wysysa ten akumulator, aż w końcu on nie daje rady, bo auto więcej stoi niż jeździ, tak? dwadzieścia godzin stania i nawet jak z niego bierzemy tam dwadzieścia trzydzieści miliamperów prądu, to ta jazda do pracy, z pracy, na przykład nawet jak to trwa dwadzieścia minut, pół godziny, nie zdąży naładować tego ubytku i średnio co rok, co dwa taka osoba musi wymieniać akumulator z powodu właśnie albo obciążenia przez gniazdo zapalniczki, jakieś rejestratory, ładowarki do telefonów, albo z tego powodu, że właśnie ładowanie jest niesprawne, no i codziennie akumulator traci ten swój jeden procent życia i tak potem jak przyjdą pierwsze mrozy, to to wszystko wychodzi i zaczynają się problemy. Tu mam jakiś tam marketowy, badziewiasty kabel rozruchowy, minus jest podłączony, zaraz podłączę plusa, jeszcze cęgi i zobaczymy, jaki prąd wyrównawczy popłynie. Czy w ogóle ten akumulator będzie chciał przyjąć prąd? Też zobaczymy, co tu się będzie działo z napięciem. Dobra, mam podłączony amperomierz cęgowy na jeden z przewodów, jest wyzerowany i nie należy go ruszać, żeby pomiar był w miarę relatywnie, powiedzmy, prawidłowy. Napięcie jest, będzie mierzone tutaj i teraz biorę drugi przewód. Trochę może mi ciężko będzie, a, żebym was nie zasłonił, czekajcie. Dobra, ja sobie złapię tak i widzimy napięcie teraz na tym akumulatorze, co stoi tam, jest dwanaście dziewięć. Napięcie na tym naszym akumulatorku tutaj jest sześć coś. Cały czas się podnosi, bo akumulator odpoczywa i nabiera temperatury. No ale teraz złapiemy, płynie około trzech amperów do naszego akumulatorka. Napięcia zostały, na tym jest podbite, na tym po lewej spada, bo on ładuje ten akumulator. I teraz po odpięciu takim chwilowym zobaczymy, jak wygląda napięcie na naszym akumulatorze. No jest około dziewięciu, szybko spada, bo za dużo się nie podładował.
W miarę tego, jak on się będzie ładował, ten akumulator, powinniśmy zauważyć za jakiś czas wzrost prądu. Teraz akumulator jest dość mocno wyładowany. Akumulator ogólnie działa tak. Mamy płyty ołowiane, pomiędzy nimi jest elektrolit, kwas siarkowy z wodą. I teraz siarka z tej wody albo idzie na płytę, tworząc siarczan ołowiu i właśnie to przejście z tego elektrolitu do płyty to jest oddawanie prądu, generowanie energii. A jak ładujemy akumulator, to prądem wybijamy tę siarkę znowu do wody i płyta jest już ołowiem bez siarki. Dlatego są takie pojęcia, że jak jest mocno wyładowany akumulator, to się mówi, że to jest siarczan ołowiu, albo jest akumulator zasiarczony, takie, takie pojęcia. Tak naprawdę każde rozładowanie akumulatoru to jest jego zasiarczanie, a ładowanie to jest odsiarczanie. Teraz póki co ciągle ten prąd wyrównawczy maleje. Ja może zmienię zakres cęgów na bardziej dokładny. Przełączę na prąd stały. To jesteśmy na zakresie dwudziestoamperowym. Płynie około dwóch amperów. Może to wina tych kabli, bo one nie są jakieś najlepsze. Zaraz zobaczymy, jak wygląda napięcie na naszym akumulatorku. Trochę się podbiło, no ale on nie jest w stanie go utrzymać, bo nie jest naładowany. Teraz zobaczymy, jak będzie miała się sytuacja, gdy podłączymy do niego prostownik. Zobaczymy też, jaki prąd popłynie do akumulatora. Podłączyłem tutaj od prostownika, jeszcze prostownik nie jest włączony, zero amperów płynie do akumulatora. Napięcie utrzymuje się w okolicy tych dziewięciu woltów. Dla niektórych ładowarek to jest jeszcze za mało, żeby wykryć, że to jest dwunastowoltowy akumulator. Niektóre ładowarki sobie z tym poradzą. Teraz ja włączę prostownik i pokażę, jak będzie zachowywał się prąd podczas ładowania takiego tak rozładowanego akumulatora. Jak widać, napięcie dosyć szybko poszybowało w górę. Prąd, jaki prostownik jest w stanie wcisnąć w nasz akumulator, to jest okolice pięciu amperów. No i tak powoli, powoli to napięcie będzie rosło. Wraz ze wzrostem napięcia na akumulatorze prąd będzie malał. Dla kwasowych akumulatorów, których chlupie, żeby dobrze je naładować w miarę szybkim czasie, napięcie potrzebne do naładowania to okolice tych szesnastu woltów, szesnaście i dwa, jak są stare, mocno rozładowane szesnaście i pół. To też zależy dość mocno od temperatury. Im cieplej, tym niższe napięcie wystarczy, żeby naładować akumulator. Im zimniej, tym trzeba to napięcie podnieść, ale może film nie jest konkretnie o tym. Teraz jesteśmy w takiej fazie, w której prąd zaczyna rosnąć, bo akumulator się budzi do żywych i tak jakby ma, ma większe zapotrzebowanie na prąd. Sprawdziłoby się tutaj powiedzenie, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. I to jest temat, dlaczego czasami akumulatory wyjęte nie chcą się ładować. Podłączamy pod prostownik, prąd nie płynie. Czasem tak jest, że po prostu prostownik nie ma siły, a druga sprawa jest taka, że akumulator nie ma ochoty przyjmować prądu. No i trzeba po prostu to zostawić, poczekać i żeby te mocne zasiarczenie odpuściło i wtedy akumulator nabierze ochoty na przyjmowanie prądu. Tak się dzieje w tej sytuacji. Pod wpływem napięcia ten rozładowany akumulator, te procesy właśnie te siarczany z tych płyt ołowiowych się uwalniają. Rośnie zapotrzebowanie na prąd, akumulator mówi dawaj więcej, dawaj więcej, jest fajnie, chce się najeść prądu, tak totalnie kolokwializując. Jaki wpływ ma właśnie to zasiarczenie na e, niemożliwość uruchomienia silnika pojazdu? O totalnym rozładowaniu akumulatora do tych sześciu woltów, że to jest za niskie napięcie, to nie mówię, ale ogólnie ta siarka powoduje, że zwiększa się opór akumulatora. Jak opór rośnie, to maleje możliwość wydatku prądowego. Z prawa Ohma jasno to wynika. Im większa rezystancja, tym trudniej, żeby popłynął prąd, więc skoro napięcie jest w miarę stałe, wzrośnie rezystancja wewnętrzna akumulatora, no to spada prąd rozruchowy, który tak właśnie jest nam potrzebny. Cały czas jesteśmy w tej fazie, kiedy akumulator się budzi do życia, bo prąd rośnie. Ja na chwilę wyłączę prostownik. Zobaczymy, jak właśnie ma się nasze napięcie na akumulatorze. Trochę zostało podbite, ale jak widać spada, bo no chemia nie pozwala i fizyka na utrzymanie napięcia przez ten akumulator, więc on wymaga konkretnego S P A, czyli porządnego doładowania. Ja go naładuję, a potem przejdziemy do diagnostyki, dlaczego ten konkretny akumulator w tym konkretnym pojeździe padł. Pokażę, co zmierzyć, jak zmierzyć. Wrócimy do pomiarów poprawności ładowania, poboru prądu przez samochód i ogólnie instalację pojazdu. Także dla Was to będzie chwila, dla mnie to będzie na pewno kilka godzin, a może nawet drugi dzień. Tu na odchodne dodam jeszcze, że tak w ogóle to się okaże, czy ten akumulator jeszcze będzie żył, czy trzeba będzie go wymienić na inny. Mam nadzieję, że go uratuje, on był w naprawdę dobrym stanie, ale no mówię Wam, nawet najlepszy akumulator, jeśli nie jest doładowywany, czyli regularną jazdą, jest jakiś pobór w instalacji, nie ma szans się utrzymać, żeby, żeby było ok. Często jest tak, że ludzie też wymieniają akumulator na nowy, myślą, że już nie będzie problemów właśnie z odpalaniem zimą, a tak naprawdę oni mają problem z ładowaniem, mają problem z poboru prądu przez samochód i taki nowy akumulator już po tam dwóch, trzech miesiącach, po pół roku daje takie same skutki jak ten pierwszy, bo problem pierwotny nie został rozwiązany, tylko przez chwilę zamaskowany przez dobry akumulator. Często akumulator, który wyjmiecie z pojazdu, wystarczyłoby porządnie naładować prostownikiem, jeszcze długi, długi czas moglibyście się nim cieszyć i używać. Dobra, witajcie ponownie. Jest ten akumulator, ładowałem go około dwie doby do szesnaście przecinek dwa, na około jednego ampera uzyskał. Potem sobie odstał trzy dni. Napięcie spoczynkowe to jest dwanaście dziewięćdziesiąt dwa, czyli bardzo ładny, zdrowy akumulator. Tu mam podłączony testerek. Tu na tym akumulatorze jest napisane, ma trzysta trzydzieści amperów, trzysta trzydzieści amperów w normie E N. To sobie tutaj lecimy testerkiem.
To jest testerek, który naprawiałem w jednym z filmów. trzysta trzydzieści. No i co? On mówi, że rezystancja jest około dziesięciu milioomów, więc nawet jak na taki akumulator nieźle. Z tych trzystu trzydziestu oszacował dwieście osiemdziesiąt pięć. Niby zastąpić, ale ja w to nie wierzę, bo tutaj mam taki drugi testerek, który tam też naprawiłem. I on, jak widzi, dziewięć i pół milioma i też te dwieście osiemdziesiąt pięć amperów, mówi, że akumulator jest dobry. No więc uznajemy, że jest dobry. Na małą benzynkę tam jest chyba jeden zero, wystarczy, czy tam jeden trzy. No i dobra, ja go biorę do auta i zrobimy sobie diagnostykę, dlaczego on się wyładował. To jeszcze może zanim pójdziemy do auta, to jeszcze pokażę na tym, ile te testery właśnie są warte, że tak powiem. To tylko szacowanie z grubsza, trzeba myśleć. No, tu już siedemdziesiąt cztery procent zdrowia, dobra bateria. Na trzysta trzydzieści ma dziewięć i pół milioma, dwieście osiemdziesiąt pięć, czyli prąd rozruchowy oszacowały podobnie, rezystancję wewnętrzną trochę inaczej oszacowały. No, także nic nie zastąpi wiedzy na temat akumulatorów, żeby wiedzieć, jak interpretować te wskazania przez testery. No i też wiadomo, to są chińskie sprzęty dosyć tanie, nie?